Cześć! Jestem Tomek z Maxsote i przedstawię Wam teraz naszą nową aplikację Produkt gratisowy w koszyku. Dzięki niej możesz zaproponować swoim klientom prezenty, które otrzymają za złożenie zamówienia w Twoim sklepie. Taki prezent może być dostępny np. od określonej kwoty koszyka lub tylko jeżeli w koszyku jest produkt z określonej kategorii. Także jeżeli masz sklep na Shoperze lub eSklepie Home i chcesz zwiększyć sprzedaż, ta aplikacja jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Wam teraz, jak ją skonfigurować. Aby wejść w konfigurację, przechodzę do zakładki Moje aplikacje, Produkt gratisowy w koszyku i klikam w logo Maxsote. Mogę określić, ile gratisów może wybrać klient, a także gdzie ma znajdować się panel wyboru prezentu. Panel może wyświetlać się jako slider, czyli w ten sposób, lub jako lista. Wygląd aplikacji jest w pełni konfigurowalny i możesz dostosować go do szaty graficznej swojego sklepu za pomocą prostego edytora w panelu administracyjnym. Znajdują się tutaj opcje ustawień kolorów, a także elementy takie jak grubość slidera, odległość od produktów, wielkość czcionki, margines i zaokrąglenia rogów. Dzięki temu aplikacja może wyglądać tak naprawdę w dowolny sposób i zawsze będzie pasować do szaty graficznej Twojego sklepu. W sekcji tłumaczenia znajdują się wszystkie teksty, które wyświetla aplikacja. Teksty te możesz edytować w poszczególnych językach sklepu. Aby zmienić język edytowany, użyj listy rozwijanej w lewym dolnym rogu ekranu. W zakładce Lista gratisów znajduje się lista wszystkich prezentów, które dodaliśmy do aplikacji. Aby dodać kolejny produkt, mogę użyć prostej wyszukiwarki z autouzupełnianiem. Wpisuję część nazwy produktu i wybieram interesującą mnie pozycję z listy. W tabeli mogę edytować nazwę oraz zdjęcie gratisu. Jeżeli pozostawię te pola puste, zostaną one pobrane z danych produktu. Mogę tutaj również edytować warunki, które muszą zostać spełnione, aby gratis się wyświetlił. Może być to warunek ceny, kategorii, producentów lub dowolne połączenie tych wszystkich trzech elementów. Dzięki temu mogę skonfigurować prezent tak, aby wyświetlał się tylko, jeżeli w koszyku znajduje się produkt z określonej kategorii lub określonego producenta. W kolejnej kolumnie możesz dodać opis gratisu. Po kliknięciu w przycisk Edytuj pojawia mi się wizualny edytor, w którym mogę wkleić sobie na przykład zdjęcie, link lub dowolne informacje. Po zapisaniu zmian są one od razu widoczne na sklepie. Prezent zostanie dodany do koszyka w cenie 0 zł, jeżeli w sklepie jest włączona opcja sprzedaży produktów bezpłatnych. Jeżeli jest wyłączona, gratis będzie kosztował 1 grosz. Aby zmienić tą opcję, wchodzę w zakładkę Ustawienia, Obsługa zamówień, Zamówienia i koszyk. W sekcji Ograniczenia zakupów jest opcja Pozwalaj na zakup produktów bezpłatnych. Jeśli chcesz, aby prezent był dostępny w innej cenie, np. za symboliczną złotówkę lub np. za 50% wartości, możesz to zrobić poprzez przypisanie wariantu do produktu. W tym celu wchodzę w zakładkę Obsługa sklepu, Produkty i wyszukuję dany gratis. W zakładce Warianty możesz ustawić dowolną redukcję ceny.
W tym celu wybierz opcję Zmniejsz cenę o i wpisz wartość procentową lub kwotową. Podsumowując, dzięki aplikacji Produkt gratisowy w koszyku możesz dać swoim klientom do wyboru dowolną ilość gratisów, ustalić warunki, które muszą być spełnione, aby te gratisy były dostępne, a także ustawić dowolne ceny prezentów. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie obsługi dodatku lub jego funkcji, zostaw je w komentarzu pod filmem. Tymczasem życzę wielu sukcesów w e-commerce i do zobaczenia w kolejnym odcinku.